Cześć, witajcie z tej strony Jacob ini, witam was w kolejnym odcinku z ratowania i dzisiaj mamy, ee, no, jesteśmy w Deskogrodzie, misja pierwsza <laughs> misja na odcinku z Deskogrodu, e, tak to wygląda, te dwie zrobiłem poza odcinkami i jest ona zatytułowana Zatkaj dziurę. E, no, dzisiaj jestem tak jak u dołu widzicie z widzem, znowu,
Dzień dobry.
który nazywa się Kuba iks de Koksu i ma, no i już się dzień dobry zrobił, więc wiecie, więc wiecie o co chodzi, nie? No i dzisiaj to jest ta misja mianowicie nad jeziorkiem, jeszcze tu nie byłem, więc sobie zaraz zobaczymy. No i robię cięcie, no cięcie robię, żeby mieć więcej do montowania. Tak więc jesteśmy już na Deskogrodzie, wziąłem inną postać, w której czuję się od razu.
Wania.
Mówisz serio?
Także muszę ammo sobie dorobić.
Niestety.
Pierwsza misja w Deskogrodzie na odcinku. Mm. Jak ja kocham tą misję. Znaczy nie misję, tylko tego bohatera. A misja to misja też mi się podoba, bo nad jeziorkiem. Co? Co tam?
No. Będzie szukanie tego czegoś, w sensie furgonetki.
Ziomeczka tego. No. Przy okazji to jeszcze do kolejnej burzówki z Deskogrodu. To jeszcze mamy dużo, dużo, dużo rzeczy do roboty i aktywna bateria mi wypadła. Boże, dziękuję. Aktywna bateria to jest teraz mi najpotrzebniejsze chyba coś.
Ach, odpada.
Oprócz tych części mechanicznych i innych rzeczy. Mm. A ty co uważasz? W ogóle wiecie co, widzowie? A w sumie nie jadłem śniadanka jeszcze. Hm. Ty jadłeś?
No właśnie. Też nie.
Wcinasz? Już? Teraz?
Powoli.
No, ja też będę powoli wcinać i to jeszcze iks de tak się złożyło na odcinku. Hm. Czyżby przypadek? Nie sądzę. W ogóle ja mało razy jem na odcinkach i tak na streamach, bo jak dla mnie to jest bardzo niekulturalne. W sensie, no jak już to tak po cichaczu, nie? Że nic nie słychać, nic nikt nie wie, nie? Ale to staram się nie wcinać, bo to jak dla mnie niekulturalne. A ty co sądzisz?
Tak samo.
Co?
Bo cię przygłuszyło.
Tak samo. Tak samo.
Mhm, to dobrze. A nie tak... A, a, a nie, na, nagrywam odcineczek, to jednak nie. To <laughs> będzie cięcie. Bo jednak zapomniałem, że nagrywam odcinek. X D, nie? W ogóle ta miejscówka tak mi się bardzo podoba, ten deskogród jeszcze z połączeniem z tym bajorkiem.
No.
Boże, normalnie jak w Minecrafcie tak ładnie. Jak się wykomponuje fajnie w Minecrafcie, ale to w Minecrafcie trzeba się więcej nastarać niż te Epic Games robiły nad deskogrodem. No. Jezu, będę mieć tu tyle cięć do roboty, że Jezus Maria. Ale dobra, w końcu raz, raz ten, raz się pomęczę tak bardzo, bardzo. W ogóle ty znalazłeś już to cacko?
No właśnie nie.
Aha, no to fajnie, to ja lecę znaleźć. Lecę znaleźć. Patrzcie, jak tu ładnie ta mapa wygląda, Boże święty. Pewnie wy już widzieliście, to pewnie o, mówicie, że ja lamus. A wcale nie. Znaczy, co ja gadam. Jestem najsłabszy w ratowaniu świata.
Ej, chcesz pułapki? To tutaj są.
No. O, chyba znalazłem.
Jakieś.
A nie, to jest jakaś kula cienia?
No to to trzeba zlikwidować miegielnego jednego. Wtedy coś tam będzie, jakaś nagroda.
I tyle? Już będzie koniec?
No.
<laughs> Naprawdę? O Jezu.
Bo przed chwilą to robiłem. Tak ciężko.
Dobra, zlikwidowany. Jeszcze jakaś jaskinia fajna. Hmm, fajnie, fajnie. Fajnie to wygląda. No.
A, to tam jest.
No, jeszcze jakaś fajna jaskinia. Deskogród.
Tu są pułapki.
Ja mam tak myślę, żebyśmy mogli zagrać eventowy jakiś tryb. Co ty o tym sądzisz? Co? Chciałbyś?
Eventowy?
No.
No nie wiem, a jaki jest eventowy tryb?
No, no, no ten, co jest eventowy, co się zmienia czasami.
Co?
Za Gwiezdnym Horyzontem, coś takiego.
Za Gwiezdnym Horyzontem to jest fabuła i tam są zadania, które w sumie teraz też byś mógł robić. Tylko tam nie wiem, co masz teraz do zrobienia.
Mm, no to chcesz to zrobić?
Nie wiem, bo jest jeszcze drugie coś i to jest mega ciężkie.
I są jeszcze te gry wojenne.
No.
Mm. No. Ej, to już tak jakby trzeba tylko doprowadzić misję do końca, tak?
Chcesz te pułapki, co tu leżą?
Czy musimy coś jeszcze robić?
Mm. E, co w sensie, bo nie słyszałem.
No, musimy doprowadzić misję do końca, czy musimy jeszcze coś szukać, robić i tak dalej? Bo za bardzo nie wiem.
Doprowadzić to do końca, nie? Że w sensie zdobyć to, co tam każą, nie?
Mm.
A chcesz te pułapki, co tu są? Bo tu są pułapki.
A jakie? Moc i rzadkość?
Nie wiem, trzydzieści dwa, piętnaście, dwadzieścia ileś tam.
No, spoko, to idę. Tylko nie wiem, gdzie ty jesteś. Mhm.
Sprawdź na mapę.
No, tu jesteś. Byku. Dobra, i teraz recykling. <laughs>
A.
Boże, jakie śmieci, Jezus Maria. O co chodzi? Ile śmieci żeś mi dał. No. No, dobra. To to wszystko na recykling. No, no i dzięki za proste części mechaniczne też się trochę ich przyda, bo w sumie one są bardzo przydatne, nie?
A.
No.
No już ma, jak masz tam te bronie pięć osiem, to wtedy się przydają.
No, dlatego mi są potrzebne, bo ja już mam nawet osiem dwójki.
Schematy?
No, schematów nie, ale zawsze u gości robię, więc wiesz.
A.
No, zawsze u kogoś robię, nie? Zawsze ktoś tam ten, więc wiesz. Mogę sobie robić tak jakby, no, fajnie, legalnie, fajnie, legalnie. Teges, teges, nie? E, w ogóle musimy znaleźć jakąś furgonetkę. No, amo do sztucera.
Zabijmy coś.
Po co mi to? Hmm. A co masz do jedzenia?
Co masz do jedzenia? Kanapkę. I znowu kula cienia, tylko chyba nie wiem, czy w tym samym miejscu, czy w innym.
Kreatywny. Ja mam naleśniki.
Mhm. A na obiad co masz?
Nie wiem, się przekonam, jak pójdę set do babci.
<laughs> A, bo ty masz do babci, kurde, dobrze. Ja chyba sobie hot doga z żabki, tak jak ostatnio wcinam. Dobra, to mi jest niepotrzebne teraz. Pyk, pyk. A, jeszcze schematy, Boże, mi są niepotrzebne takie schematy tych pułapek przecież. No, w sumie pójdźmy tu, Boże, po co mi to? Yy. Nie mogę wywalać tych schematów, dobra, walić. A, jejku, łódeczka fajna. Znalazłeś tą furgonetkę Larsia?
No właśnie, jeszcze nie.
Mhm. Jakoś nie mam ochoty na ten odcinek nagrywać tego. Nie wiem, dziwnie tak się czuję. Drugi odcinek pod rząd. No.
Tam nie ma, tam nie ma, to, to w jedyne miejsce, gdzie może być, to tam, nie wiem.
W ogóle zapraszam was na playlistę z ratowania świata, która ma już sześćdziesiąt wyświetleń. sześćdziesiąt osób obejrzało już tą playlistę, w sensie zobaczyło, że coś takiego istnieje. Playlista na kanale Jacob ini jest na publicznym z ratowania świata. No. A i będę musiał wam jeszcze zreplayować, zreplayować, czyli no jeszcze raz wrzucić na YouTube'a, bo musiałem usunąć z powodu praw autorskich odcinek szósty z ratowania świata. Więc będę musiał go wrzucić.
Co tam było, bo nie pamiętam.
No bo ty tego jeszcze nie oglądałeś, więc możesz sobie zobaczyć od początku, od jedynki te odcinki.
Szósty. Aha, bo teraz zapomniałem ci powiedzieć, że w ogóle szóstego to jakby... Nie wiem, czy był szósty, czy nie był, ale tak naprawdę e, nie było odcinka, który był oznaczony szóstką. Bo przynajmniej ja nie widziałem, bo nie wiem.
Nie ma, bo, bo usunąłem go z powodów praw autorskich.
Aha.
Bo przyczepili się do muzyki w filmie. Tak samo jak teraz y, przyczepili się, byłem w Deskogrodzie, lecz y, w tym filmie to też się przyczepili do praw autorskich, do muzyki.
Aha.
A, prób- próbowałem usunąć tą ścieżkę, ale coś nie idzie. Nie wiem, czy mi w końcu usunęło, bo nie zaglądałem w te, w te, te prawa autorskie do filmu i tak dalej. A w ogóle kiedyś zdobyłem Kto tam nie ogląda mnie od tak dawna i w sumie nie, nie słyszał o tym, to zdobyłem jedno ostrzeżenie, tak jakby o prawach autorskich, czyli usunięto mi film z powodu praw autorskich i tak dalej. Dostałem ostrzeżenie i różne takie rzeczy. Nagrałem z tego film, ale tak jakby nie wrzuciłem go, więc może na drugim kanale, jakby ktoś chciał obejrzeć taką, tą, jak, jak to wygląda, gdy dostaniesz ostrzeżenie, to, to zawsze zapraszam na subskrybowanie drugiego kanału i oglądanie Other Jacob ini.
No.
Obejrzałbyś taki film, czy nie?
Nie wiem, może... Um, to ten szósty odcinek to już dawno go nie ma, bo ja kurde w ogóle kiedykolwiek bym nie patrzył, to w ogóle go nie było.
A... No wiem. Ale ja zapomniałem o nim, zapomniałem o nim. W ogóle jest jakiś dwudziesty piąty, czwarty, czy tam szósty odcinek. <laughs> Haha, szóstego nie wypuściłem. Znaczy, wypuściłem, ale tak jakby wiecie, o co chodzi, nie?
No.
dwadzieścia odcinków, przepaść taka duża strasznie. O Jezu, pamiętam to.
Hmm.
No, co się dzieje? Nie wiem. Hmm.
Jakby co już tam furgonetka jest znaleziona, tylko blue trzeba.
No to...
Nie?
No ziomecz. To było mówić.
Ty masz jeden. Już mam drugi.
Idę zebrać jeden.
Okej. O, jeszcze jest drugi.
A gdzie ta furgonetka? A tam jest.
Koło mnie.
A to, to weź, rzucisz mi blu... A, dobra, ty już aktywujesz, dobra.
No pierwsze mogę aktywować, ale drugiego już nie będę mógł, bo nie mam blue glutu.
No dobra. To ja ogarnę na drugi.
To zawsze trzeba dużo blue glutu zbierać, kurde, to jest takie...
Czemu?
Nie wiem, cztery aż, a na przykład w Atlasie to trzeba, nie wiem...
No tam to nie przeszkadza.
W Atlasie to zbierzesz sobie dwa albo jeden i...
Co jest? Nie no.
Mówisz serio?
No i nie gadaj, że mi jeszcze skrzynka z tego nie wypadnie potwora.
Z czego? Aha, mimik.
Dobra, właśnie.
Dobra, okej.
No.
Lecę tam.
Idziesz do mnie?
Nic z tego.
Tylko nie wiem jak.
No, no to nie idź.
Sam zacząłeś.
Nie, będzie prezencik.
Uh-uh.
To kiedyś był taki sposób dobry.
No brawo, dostałem M K, M K o mocy czternaście. Chcesz, oddam ci.
No. Se zdecyklinguję.
Chcesz? A nie, no to nie oddaję.
Aha. To nie zdecyklinguję.
To... Dobra, trudno. Już ja ją zrecyklingowałem. Ej, ty, fajne rzeczy się z niej dostaje.
Czekaj, czternastka to... To nie, to jeszcze prostych się nie dostaje.
Ach, odpada.
W sumie to nie wiem.
No, ale dostaje się miedzianą rudę, proch górniczy.
Hmm.
Parę przydatnych rzeczy, nie?
Parę, dosłownie parę, bo miedź i to górnicze to są dwie rzeczy, czyli dosłownie parę.
<laughs> Ale nie, dostaje się nie tylko, ja wiesz o tym. Dostaje się surową rudę, jakieś tam rzeczy jeszcze. Chyba liny. W ogóle jakoś katar mnie wziął, nie wiem od czego. Mm, pewnie już chce mi się jeść śniadanko, ale nie będę na odcinku ścinał.
Dobra, tędy to trzeba będzie od dwóch stron donić. Czekaj, gdzie oni idą? A nie. Tam jest mgielny w ogóle na dole.
Ile masz blue glutu? Dwa. To aktywujemy?
Dwa.
Daj mi blue glut i ja aktywuję.
Ty masz cztery.
No ale daj mi! No weź.
Aha.
No daj mi.
Spoko.
No weź no.
Czekaj, gdzie jest? A, tu jest.
Żebym mógł wszystkie aktywować. No. Hmm?
I pum.
O, dzięki. Dobra, mi idę aktywować. Mam już na wszystkie chyba. Dobra. O, nie muszę się nawet ciebie pytać.
Broń furgonetki.
Mm, skąd?
No.
Stąd i stąd. Dobra, to ja się zajmę tą stroną.
Mamy aktywną premię.
O.
O, nie.
Co? A tu, dobra.
Tego już chyba widziałam.
Mm.
Dobra. To coś stawiam, wiem, że trochę wcześniej, ale...
To ja też postawię. Trochę wcześniej.
Ja to fajny efekt ma, kurde, pa. Mam takie wzmocnione od energii obrażenia, nie? Jeszcze tak po... Potrafi porazić czasami. Tam zadaję tam ciutkę. Fakt, że mało, ale... Jest dwadzieścia procent szans na to, że tak porazi.
Kurde, jednak ten, jednak... Jednak ten, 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 ten Irish, jednak wiecie, mm, trochę się do niego już tak jakby przyzwyczaiłem, bo fajny jest ten Irish. Wiecie, o co chodzi, nie?
Nie.
Tylko szkoda, że nie ma tego double jumpa, tak jak teraz mam, nie?
Już są tu.
Ten od ninja.
Mówisz serio?
Kurde. To jest jedyna jego, jak dla mnie, wada. Tak to, to on jest przekozaczony.
Czekaj.
Nie zabiję ich i tak.
O Jezu.
No nie, kurde, zapomniałem, że ja mam tej pałki, która zabija na hita.
Mhm. A masz kokosy?
O nie mam.
Nie masz kokosów? Co to za bieda.
Ty. Dobra. Ja to nie na górze, to na dole. Co chodzi? A jednak już nie.
Mm. Ej, ten Olive This Games to jest chyba, on jest słaby w ratowaniu, nie?
Dobra, rzucam. Nie wiem. Chyba.
On nie jest dobry, nie? Niż ja jestem jak dla mnie lepszy. Oczywiście nie krytykuję go. Był kiedyś fajnym kolegą. Tak jakby. Nie.
No.
Pozostało trzydzieści sekund.
No. A i dla ciebie kto jest lepszy?
No.
Olive This Games czy, y, czy ja? Olive This Games, nie?
No ty.
Tak?
Za chwilę nawet chyba będziesz dalej niż on.
No, może już jestem. <laughs> No, a poza tym to wiesz.
Zadanie dodatkowe wykonane. Gratulacje, drużyno.
Kurde, <laughs> nie wiem, co mam powiedzieć. O, deskolotkę sobie odpalę.
Zalecany limit budowli.
Potrzebujemy
Zapraszam na poprzedni odcinek z
osiem na sto dwadzieścia.
Dodaj blok luzu i przygotuj się na obronę furgonetki.
deskolotką, bo było tam coś fajnego. Co nie?
Przygotuj się i użyj przełącznika.
No.
No, dokładnie. Tylko, a, jeszcze, że ninja nie zadaje tej babce, nie zadaje e, obrażeń od upadku. To też jest fajne. Tak jak widzieliście, w sumie to samo, co było tam. A jeszcze musimy cztery minutki wytrzymać.
No.
W ogóle tak mnie korci, żeby zjeść sobie na odcinku, ale w sumie nie. Albo zrobić jakieś timelapse, cięcie, ale nie.
Z dwóch stron idą.
Skąd? Skąd? Hmm. Kurde, będę mieć zimne naleśniczki. Hmm. W sumie z kanapkami to nie ma się nic do martwienia, bo zawsze masz kurde zimne kanapki. Chyba że robisz sobie tosty albo podgrzewane kanapki. O Jezu, ja coś kiedyś jadłem takiego i to było takie średnie. W sumie nie powiem wam dlaczego dokładnie. Moglibyście się obrzydzić i Kuba iks de Koksu też.
Tak, bym się zażygał na odcinku.
<laughs> Tak, jeszcze kamerkę na Messengerze odpalisz, to wiesz, czy coś.
To będzie fajny, fajny odcineczek.
Już na odcinku nie będzie widać.
Fajny odcineczek będzie.
O nie, ej, przebijają się, to, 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 to niemożliwe. Tu granat leci i tu to coś.
Ale ja jestem, z tych co znam, to jestem najsłabszy w ratowaniu. Chyba, nie no. Ja w ogóle jestem najsłabszy w to ratowanie, nie? Widzowie, kurde.
Ej, bo się przez ścianę przebili, kurde. Tu odbudowywać, tu to. I znowu zeskakuję, czemu ja to zeskakuję? Są jakieś jaja, to, to nie wiem. W ogóle ta furgonetka tak dziwnie ułożona jest, nie?
Stawiam wieżyczkę. I przypływ.
Na dole.
No dziwnie, dziwnie. Dobra, zniszczenie. Dwie minutki jeszcze. Kurde. Tak się martwię o to, że będą mieć zimne jedzonko, że normalnie chyba się z wami pożegnam tuż przed końcem bronienia furgonetki normalnie.
Myślałem, że przed końcem życia, ale spoko.
Co? Czemu przed końcem życia?
Nie wiem.
To nie miało sensu.
Jak się tak popłaczesz?
To nie miało sensu. Przed końcem życia. Wiadomo, że przed końcem życia. Bo tak to się nie pożegnam. Spadłem w dziurę.
<laughs> No naprawdę?
Mhm. Ty masz fajny ten profit, czy jakoś tak się nazywa to, nie? Profit drużynowy?
Ale co?
To jest profit drużynowy, te skrzynki.
No. Tylko że teraz go nie mam.
No, ale on jest fajny.
Hop. Tu bronię dwustronowo. Działko stawiam.
Ja shurikeny w ogóle. Sorry, jak będzie głośno na odcinku, ale u mnie coś tu rąbią, a nie chcę się okna zamykać. A nie, no w sumie sobie zamknę. Wiecie co? Dla was, was, dla was zamknę okno X D.
Pozostało trzydzieści sekund.
No, więc także dziękuję wam za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Mam nadzieję, że było fajnie i mam nadzieję, że obejrzeliście ten odcinek i mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał i mam nadzieję, że nie będziecie mnie w końcu hejtować, chociaż i tak. No i dzięki wam za oglądanie.
Odlot za trzy, dwa, jeden.
Cześć. Mam nadzieję, że ten... Możesz się pożegnać w sumie.
Mamy coś jeszcze do wystrzelenia?
Pa, pa.
Świetnie mi to idzie.
No, pa, pa, więc pa, pa. I lecimy. Zobaczcie też inne odcinki.